Kamera, akcja bis.
Dzień dobry, przyjaciele.
Dzień dobry, panie Krzysztofie. To jest nasz drugi odcinek z Radomia. Tym razem będziemy nagrywać nie o Abarcie, tylko o...
O silniku od Volvo.
Tak. To chyba widzowie wiedzą, co to za temat. 5 cylindrów w rzędzie, blok przygotowany. Co będziemy robić?
Dalej będziemy rozszarpywać to, co zostało przywiezione od tego twojego samochodu.
No tak.
No bo musimy to obrać jakby do kości ten blok.
No właśnie, chodź, bo tutaj mamy, to nie wszystko. Tu jeszcze...
Tak, bo to on jest ze skrzynią biegów, więc będziemy po prostu przekładać te elementy, które nie są zużyte, uszkodzone do nowego bloku, który nabyłeś i przygotowałeś.
O! Co tutaj zostało nam do odzyskania? Z takich...
Prawdopodobnie, no tak jak widzisz, można zobaczyć, jak to wygląda, a jak wygląda to, że to tak naprawdę
Mhm. Tylko to musimy tam przełożyć.
poza tym odlewem aluminiowym musimy przełożyć wszystko z tamtego zestawu.
Mhm. Tu może dodam, ważna informacja od Ciebie była na etapie, gdy szukaliśmy bloku, że blok składa się z dwóch części i to miało pochodzić z jednego auta.
Tak, tak, bo to jest obrabiane jakby razem i często są takie bardzo atrakcyjne oferty sprzedaży takich elementów, czy głowica, czy blok, że na przykład jest tylko ta część, a nie ma części dolnej, bo ktoś to na przykład jest uszkodzony mechanicznie albo jakoś tam rozebrali i zgubili i potem jak się orientują, że to się już do niczego za bardzo nie nadaje, bo koszt jakby pomiaru i obróbki tego jest bardzo wysoki, to robią atrakcyjną ofertę i liczą na to, że komuś to wcisną i jak ktoś za bardzo nie ma dużego doświadczenia, to prawdopodobnie sobie coś takiego kupi i będzie próbował złożyć.
Cenę. Déjà vu, bo podobna historia była...
Mieliśmy taką historię w ogóle w Mini i dużo krwi tam było przelane, żeby przestał właśnie przebrnąć, że góra była, czyli ten blok, właśnie tak jak Karol możesz pokazać, ta część była inna i ta część była inna, one nie były z kompletu.
Dokładnie. <laughs> Mhm.
I po prostu żeśmy, tak, nie będziemy dochodzić, czyja to była wina.
To była wina... Czego wina? Tam było tego Frankensteina chyba.
W każdym razie był problem.
Znaczy nie, ja się pytam tylko z jakiego powodu, nie, no tam już nie szukam winnych.
Jakby skutkiem było to, że wał się ciężko obracał.
Mhm.
I jeśli byśmy to tam złożyli, to by doszło do uszkodzenia panewek, zatarcia silnika, więc tam to po prostu poszło do obróbki i było na tyle zapasu materiałowego, że tam zebrali, zrobili tak, że to po prostu te otwory, które są przelotowe, możesz pokazać tutaj, gdzie wał pracuje, to wszystko zaczęło być symetryczne i zostało to złożone, zresztą prawidłowo chyba, bo ten silnik nadal działa.
Mhm. Tak, działa. Jest kilka ciekawych zagadnień dotyczących Mini, ale o nich opowiem w oddzielnym odcinku.
W innym odcinku.
Tak, bo tam, jak widzowie wiedzą, doszło do spadku mocy w pewnym momencie.
Teraz moc już jest z powrotem. Poopowiadamy, ale w oddzielnym odcinku.
Sztuczki, magiczki. No dobra, to zabieramy się do roboty.
Tak, ja może tylko jeszcze dodam od siebie, że za obróbkę głowicy i bloku odpowiada Łukasz ze Szlifmotu. W sumie to bardziej głowicy Łukasz, a Szlifmot pan Stanisław.
<laughs> Nie było mnie przy tym, więc nie patrz tak na mnie znacząco.
Tak, no i co? I tutaj tak, turbosprężarka będzie szła od Mariana. To jest hybryda, także troszkę więcej mocy będziemy chcieli zrobić. Ja w planach mam jeszcze założenie większych wtrysków benzynowych z Forda Focusa RS-a oraz montaż DPK.
Mhm. Ale to jeszcze, to będzie to za chwilę, po prostu nie mieszajmy tematów, skupmy się na tym, co mamy zrobić teraz, czyli właśnie przełożyć te graty, złożyć silnik, a w trakcie właśnie a propos tego downpipe'a, jakieś tam wtryski inne, no to będziemy na bieżąco omawiali te wątki, które będą potem wplatane, żeby ta moc, którą tam założyłeś, była osiągnięta.
Tak.
Także tak.
Tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do rozbiórki pozostałości po silniku oryginalnym.
Od razu pozostałości. Ogólnie to nie jest taka super profesjonalna robota, bo po prostu mamy troszeczkę mało czasu i założenia były inne.
Kreatywne.
Te nagrania są wplecione w taki normalny dzień pracy i jest nawałnica klientów i zapytań i innych rzeczy, więc po prostu troszeczkę na skróty idąc, nie przyprowadzam żurawia, podnosimy sobie to po prostu podnośnikiem.
Po prostu
To urwać się nie urwie, tylko źle to wygląda.
łączymy wątki Abarta z Volvo.
Tak, jest teraz hybrydą. Dobra, miskę później będę zdejmował. To na razie wywalimy tylko to. O, bateria się rozładowała. Tą osłonę termiczną.
Ogólnie znajdujemy się w odpowiednim miejscu do zabawy z Volvo.
Tak, tu tylko Volvo się bawimy. Nie, skłamałem, nad nami jest Fiat.
W sumie to było kłamstwo.
Przepraszam, Abarth.
No właśnie chciałem powiedzieć, to było kłamstwo w kłamstwie.
Tomek już by się obraził. Ale myślę, że w tym roku się uda to złożyć. Jestem dobrej myśli.
Biorąc pod uwagę, że mamy styczeń, to jesteś bardzo dobrej myśli.
Jeszcze przy okazji zweryfikujemy parę rzeczy.
Na przykład?
A propos sprzęgła na przykład, jak sprawa wygląda, bo może być tak, że będziemy musieli dać tarczę do nabicia albo w ogóle wymienić kompletnego zestawu, bo tam jeszcze nikt nie zaglądał.
O, to jest słuszne spostrzeżenie. Mhm.
Także będziemy to...
No w sumie ja nie mam zielonego pojęcia, czy podniesienie mocy na poziom 300 koni, nie wiem ile to będzie niuta, spowoduje potrzebę na przykład jakiegoś akcesoryjnego sprzęgła.
Wiesz co, to nie jest jakaś taka gruba moc, to sprzęgło seryjne pewnie by wytrzymało. Zresztą każde sprzęgło da się spalić.
No tak.
Nawet jak masz tam niewiele mocy. To zależy tylko od sposobu właśnie eksploatacji pojazdu.
Bardziej miałem na myśli, czy przyniesie.
Ale jeśli ktoś to będzie robił z głową, to To seryjne sprzęgło wytrzyma.
No to możemy po prostu...
To nie jest też jakiś taki przyrost, że on będzie, nie wiem, ze 150 koni mocniejszy i tam będzie, nie wiem, urywało jakieś elementy.
No nie. Zawsze możemy po prostu ograniczyć się do położenia nowego sprzęgła i tyle.
To jest przekładnia kątowa.
Mhm.
Ogólnie tutaj możesz zaświecić, to często w Volvo się zdarza, że
Cześć Tomek.
Dzień dobry.
zużywa się ta tuleja. Tomek może nam coś opowiedzieć o tym.
Tomek, masz tu mikrofon, proszę, opowiadaj.
Tak. Tak, to jest taki bezpiecznik układu napędowego. Jeżeli jest zbyt mocne sprzężenie napędu, bo tu masz Haldex w tym samochodzie, nie wiem, czy wiesz, tak jak w Volkswagenie twoim ukochanym Wagu.
Tylko że on się znajduje jakby ten element sterujący z tyłu. Tu mamy tylko przekładnię kątową w środku.
Tak, dokładnie. To tu masz taką tuleję, która zrywa się wieloklin, żeby nie zepsuć reszty tak droższego napędu.
Ochronić przed jakimś wielkim zniszczeniem.
Dokładnie. Tak to wygląda.
I to po prostu w miarę eksploatacji pojazdów się często zużywa ten wieloklin, tu się pojawia luz i to często te wozy cierpią na utratę napędu i ludzie nawet o tym nie wiedzą, a tu jest w środku po prostu obrane i
Tak. Tak, dokładnie tak jest. Ale żeś wybrał pozycję nagrywania tego
no dla ciebie jest
Idealnie dla
sprzętu.
tragedia.
ciebie.
Idealna pozycja.
Dobra. To co? Odzyskuję mikrofon. Ty coś będziesz dzisiaj z nami tu nagrywał, czy pracujesz?
Nie, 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 ja mam swoją misję dzisiaj. Krzysztof tutaj jest oddelegowany do...
Ale na chwilę dasz się zaprosić.
Tak, oczywiście, tak gościnnie.
No to wspaniale.
Jak coś, to dzwońcie wolnie. Jestem za ścianą.
Dobra, dobra.
A my jesteśmy w stanie dokonać oceny jakby stanu tego bezpiecznika tutaj? To
Tak, wyjmiemy to zaraz, bo ta skrzynia pójdzie na bok, nie będziemy to robić w tym miejscu i po prostu założymy na ten wieloklin, który jest w tej przekładni kątowej. To zaraz pokażemy, ja nie będę mówił o czymś, czego nie robimy, tylko możemy to wsadzić i zobaczyć, czy jest luz.
czego jeszcze nie widzimy?
Ale tak jak to zdejmowałem z mojego doświadczenia, to prawdopodobnie nie jest to mocno zużyte.
Okej.
Bo jak sobie tym ruszałem na bok, to jeśli byłoby źle, to by się to mocno kiwało. Tak. 13, 12, ja uwielbiam takie zamiany. <clears throat> Że trochę tak, trochę trzynastek, trochę na dwunastkę.
Wiązeczka jeszcze nie pocięta przez gaziarza.
Daj mu chwilę.
Jeszcze. <laughs>
I co, będzie barakuda?
Kurde, no raczej.
Rzekłbym nawet, że jest jeszcze gdzieś przykręcony, tak się to trzyma. Śruby wyjęte, a ona ani drgnie. Chyba po prostu trzeba z młotka mu przyłożyć.
No tu masz coś przecież. Tu go trzyma. To jest jakiś kołek ustalający?
No, taki pilotujący. Chyba musimy użyć młotka.
Okej. Bez młota to nie robota.
Podejrzewam, że po prostu...
Ty już pokazałeś, że lubisz używać tego narzędzia.
Kiedy?
Wczoraj.
W życiu.
Ja to widziałem i nawet nagrałem.
Ja nie pamiętam.
Ja się nie dziwię, że po live nic nie pamiętasz.
Jak przymarzło. Nie chcę odtrącić kawałka skrzyni biegów, bo to tak wróży z mojego doświadczenia.
A zapsiukanie jakimś wudekiem nic nie zmienia?
No właśnie pójdziemy, zaraz opryskam to, bo jakoś wyjątkowo mocno, a tutaj jest taki odlew cienki, że pęknie to ucho.
Tego byśmy nie chcieli.
Dajmy mu przegryźć.
Daj mu przegryźć.
W ogóle mam wrażenie, że jak tym szarpie, to się rusza ten odlew. Karol, te twoje samochody.
No doradzaliście mi Volvo, to wziąłem Volvo. Powiedzieliście, koniec z Audi.
Mhm.
Weź wsiądź w końcu w coś porządnego.
No i myślę, że na tym możemy zakończyć dzisiejszy odcinek.
Tak to jest was się słuchać.
<laughs> Dobra, zaraz to zrobię, ale nie będziemy tego pokazywać. Nie róbcie tego w domu.
Magic.
Mhm.
Nawet zachowałeś ucho.
Tak, bardzo to delikatnie robię. Nabujanego tak zwanego, żeby jak najwięcej odzyskać z tego, co tu mamy.
Jest i on.
Ocenimy. Jeszcze po lata.
Bardzo dobra informacja, panie Krzysztofie.
Zobacz sobie po numerze, co to jest.
2, 4, 5. O, Volvo 83 na 1,2 na 1,5 na 2,5 standard. No to prawdopodobnie mamy tu nominał w tym cudownym magazynie.
Wow.
W ogóle to zaopatrzenie wcześniej do takich wozów, jak ty lubisz.
Wow. No ja powiedziałem, że jesteśmy w bardzo dobrej lokalizacji.
Tak, tak, że wszystko jest pod ręką. Ty mówisz pierścień, idziemy na półkę, bierzemy.
To tak, może od razu o wtryski zapytamy.
I o sprzęgło.
<laughs> O, ty patrz. Zaraz się jeszcze okaże, że trafiliśmy coś.
O, pompa wtryskowa jakaś. Szkoda, że to nie diesel. Dobra, to zaraz poszukamy.
Załatwiliśmy z roboty.
Tak, tak.
Trzeba byłoby sprawdzić, co to jest.
Mhm.
Ale to myślę, że tu będzie jakaś.
Może sama tarcza być, bo jakieś lekkie. Przy okazji sobie obieram z kabli ten silnik. No ostatnio już odkręcę palcami.
Mhm.
Karol, będziesz targał tą skrzynię, bo ja nie mogę jakoś super mocno dźwigać.
To ty musisz zostać operatorem.
<laughs> Niech ci będzie. Dobra, podniesiemy to kawałek.
Mhm.
Chociaż z drugiej strony. Dobra, podniesiemy.
Co tu chcesz podnosić, żeby spadała z wyższej wysokości?
Tak.
Jesus Christ.
Mówiłem, że kawałek. Coś nam się tu rozsznurowało chyba.
Lekko.
Mhm.
Dobra, to poprawimy to wiązanie. Dobra, zasadzę się na to.
Dzisiaj tylko boję, że to jest za bardzo na skraju.
Co?
No ale chyba nie spadnie na podłogę.
Ale gdzie? Na podłogę?
No.
Przecież masz to trzymać.
No trzymam, widzisz.
A ty <laughs> ja widzę, co ty robisz.
Jak solidnie.
A i dlatego ja mam taką przedłużkę, żeby wiesz, nie doznać urazu, jeszcze się słupem schował. A ty, Karol, wiesz, pobieraj tę skrzynię.
No ona tak idealnie stoczy się prosto na moją prawą nogę. O, ładnie odchodzi.
No dobra.
To co, dźwigać?
To jest nasze, zrobimy sobie tu odrobinę porządku. Dobra. Normalnie to wiesz, podnoszę to i przenoszę, ale no, sytuacja jest wyjątkowa.
Tak, jedną ręką, ja wiem.
Dobrze, zobaczmy, co tutaj widać i słychać.
Dzisiaj jesteś
No łożysko oporowe to ono jest pompką hydrauliczną, więc no niestety.
do wymiany.
Ale może być tak, że w naszym magazynie to znajdziemy.
No pewnie.
Jeśli chodzi o docisk, rzucę na to trochę światła. Co my tu widzimy tak na pierwszy rzut oka? No tragedii nie ma. W sensie, że jakby spoglądając na to widzę, że ktoś nie jeździł w ten sposób, że trzymał nogę cały czas na sprzęgle, bo sobie tam opierał i po prostu łożysko było w pracy i wyciera jakoś tak mega mocno docisk. Graty są oryginalne, Volvo, więc to sprzęgło jeszcze, chyba że coś na gwarancji było robione, ale raczej wątpię, nie było wymieniane, to wszystko jest tutaj jeszcze nieruszone. Ile on ma przelotu?
240 albo 220, jakoś tak.
No to jeśli chodzi o docisk, no to nie widać tutaj jakiegoś zużycia i tak naprawdę podejrzewam, że ta tarcza też będzie dobra.
Mhm.
Że to nie wymaga jakiejś tam interwencji, że rozbieramy ten wóz i wszystko idzie do kubła, bo się nie nadaje, bo tam 200 tysięcy to wszystko na złom, tylko to założyłby pewnie z powrotem i to łożysko też by pochodziło.
Mhm. To w poprzednim odcinku, jak rozbierałeś ten samochód, doszedłeś do podobnych wniosków, że nie jest taki najgorszy.
Tak, że jakby powoli rozbierając to nie ma jakichś takich tutaj momentów, że jest jakieś takie dramatyczne zużycie.
Mhm.
Tylko ta po prostu tuleja pęknięta położyła cały ten samochód. Czy robimy, Karol, jakieś grube sprzęgło do tego?
Nie, nie ma sensu. Chociaż podejrzewam, że powrót do tego miejsca będzie trudny, gdyby to złożyć do kupy z czterobutem.
Nie zrozumiałem.
No, gdyby złożyć to wszystko do kupy i się okazałoby, że trzeba jednak robić to sprzęgło i trzeba byłoby z powrotem wrócić do tego miejsca, czyli do wymiany sprzęgła,
No tak, no.
To niestety to ten pojazd ma, to jeśli chodzi o naprawę, bardzo jest to pracochłonne, no bo te sanie trzeba opuszczać.
No.
A w niektórych samochodach jest trochę łatwiej, w niektórych jest trochę gorzej, w tym jest średnio.
No czekaj, no a oceńmy tą tarczkę. Co tu widać?
No powiedzmy, że na granicy jest. Tu zresztą kiedyś były takie wzorki nacięcia i jest
Mhm. To zmieńmy to. Chociaż samą tarczę połóżmy nową.
prawie zużyte. Delikatne, jakieś takie zafioletowione jest, ale nie ma jakichś progów spalenia. Ktoś gdzieś pewnie zakopał, wyjeżdżał i jest to koło zamachowe delikatnie przysmażone.
Ale nie jest fioletowy.
Nie. Ogólnie to jest dwumas, to co ludzie lubią najbardziej.
Mhm.
Zresztą to nie tłukło, bo żeśmy tą wozem jeździli.
No tak.
Zostawiamy.
Tak.
To co, tarcza jedzie do nabicia?
No, dobry pomysł. Jakiś tam, co tam się, czym to się obija? Kewlarem?
Karbonem, kewlarem, coś na K.
Karbonem? Dobrze.
W każdym razie też sprężyny nie są powyrywane z tarczy, nic tu nie...
A wiesz, gdzie to zrobić? Masz jakiś pomysł na to?
Nie mam jeszcze, ale ty zapewne zaraz coś znajdziesz.
Dobra, dobra.
Jeszcze kartka została.
Original Volvo?
Tak, kręciło się tyle lat i nie odpadło.
Szok.
Jaki mocny klej.
Albo ktoś tak powoli jeździł.
Karol, czy spuściliśmy olej z tego silnika?
<laughs> Ty myślisz, że tak? Mi się wydaje, że nie.
Tak. Czyli jest racja po mojej stronie.
A, odkręciłeś już?
Tak, i nic nie leci.
Okej. Też ciekawe, że po takim czasie tutaj nic nie spłynęło więcej.
Nie, no coś tam na pewno chlapnie, ale warto przynajmniej, jak to było chwilę temu, sprawdzić. Bo potem by po prostu byłoby przykro, jakbym musiał to czyste pomieszczenie zmywać, bo powstało dużo czarnych plam. Ale jak już jesteśmy tutaj, to ja sobie odkręcę tą chłodnicę oleju, bo z niej na moje oko coś pocieknie.
Ciemność widzę.
<laughs> Dobrze, niech krwawi. Niech to sobie tam obkrwawia ten olej, a ja tymczasem znajdę pudło i spakujemy ci cały ten zestaw sprzęgła z dwumasem do firmy, która się zajmuje właśnie sprzęgłami, żeby wymienili tą okładzinę, sprawdzili to, umyli, żeby było wszystko super i żebyśmy drugi raz nie wracali potem do tego sprzęgła, tylko żeby wóz cieszył.
Mhm. Tak, żeby dawał radość z jazdy.
Także działamy, ja idę szukać kartonu i umyć ręce. Karol tutaj nam ostro pomaga, wspiera w tych działaniach. Kto by pomyślał. Ani się odwróciłem, z oka go spuściłem i się okazało, że miska odpadła od tego silnika. Także krasnoludki.
Krasnoludki.
Tam jedyne co to bagnet trzyma z tamtej strony.
Bagnet, który jest do wymiany.
No, on jest tam delikatnie uszkodzony. Zaraz to odkręcimy. I naprzód. Pokażemy, co tam jest w środku.
Pokaż, kotku, co masz w środku.
O, jeszcze tam mnóstwo oleju jest. Wszystko nam nie zleciało.
Ciekawe. A odkręciłeś korek, tak? Czy poluzowałeś?
Nie, odkręciłem. W sensie, tak odkręciłem korek, bo źle to zabrzmiało.
No. Tam był przecinek, prawda?
Tak. Dobra.
Sporo tutaj oliwy jeszcze pływa. Te wymiany oleju w Volvo są takie niepełne.
Że wylatuje 3/4 z tego, co tutaj widzimy na tym przykładzie.
No.
Zresztą jesteś świadkiem, jak przecież odkręciłem i podstawiłem pojemnik.
No tak. Mamy to nagrane.
I nic się nie zmieniło chwilę później.
A w misce z pół litra pływa.
Tak. Możemy nawet zmierzyć, że przyniosę jakąś taką konewkę po brudnym oleju za chwilę i zobaczymy, ile jest tego towaru tam w środku.
Zmierzyć. Zważymy.
Jeszcze nikt tego nie odkręcał, tak się tutaj z Karolem śmieszkujemy, że są trzy śruby w bloku i potrzebne są do tych trzech śrub dwa klucze, że jedna jest 14, drugie jest 12. Jakby nie mogli zrobić jednego rozmiaru. To będzie pierwszy element, który chyba zamontujemy z tego silnika do twojego, tak myślę. Czy możemy to od razu przełożyć uroczyście?
Chcesz to zrobić? No dawaj. Zobaczymy, czy w ogóle pasuje. Czyli w tym momencie oficjalnie zaczynamy budowę.
Tak, my to i tak zdejmiemy zaraz, bo to trzyma tą dolną część bloku, ale przyłapać sobie to można. A to zobacz, że jest inny rozmiar. Skąd ty to wziąłeś? Patrz, jaki sekret.
Co ty gadasz?
No to odsuwam i bez cięcia przecież przenieśliśmy, a tu jest...
Aha, faktycznie. To był falstart.
Nie, no coś innego jest. To zaraz będziesz sprawdzać numery tego bloku, od czego to kupiłeś.
No właśnie.
Żeby nie było niespodzianek.
No Boże.
Że, no dobra, to nie rozwijajmy na razie tego wątku.
Nie. Nie chwalmy. Albo nie narzekajmy.
Ale jest jakaś różnica między tym, co mamy do założenia, a tym, co jest... Miejmy nadzieję, że tylko śrubę sobie trzeba dobrać.
Ty, ale ja jestem, co do jednego jestem pewny. Zanim dokonałem zakupu, to wszystko konsultowałem ze wszystkimi. I tam było na pewno napisane V50.
No tak, ale to często jest tak, że ten wóz został gdzieś rozebrany i przyszedł kawałek i to na wiarę ktoś od sprzedającego dawał, a czasami jest tak, że się robi tego dużo i może być tak, że się ktoś pomylił, że mamy na przykład blok od Forda.
Okej. Okej. Dobra, czyli... Mhm. Ale generalnie to ucho tutaj pasuje, tylko po prostu śruba jest inna.
Otwór też tam jest mniejszy pod tą śrubę, którą mamy, więc będziemy musieli kupić taką łapkę pod półoś albo rozwiercić otwór i dobrać śrubę.
Okej. Robi się ciekawe. Rozwiercić otwór. I dobrać śrubę.
Ja uwielbiam takie huśtawki emocjonalne. Idziemy, jest euforia, zaczynamy budowę, super.
I nagle
Zderzenie ze ścianą. Nic nie zbudujecie teraz. Teraz się właśnie dowiadujecie, że macie zły blok.
złudną nadzieję, że zbudujecie taki chuj. To jest tak, zrobiliśmy spektakularne przejście, że odkręcamy od tego bloku, idziemy przymierzyć tam i nie pasuje. Chodzi o tą łapę od podpory półosi. Że jest...
A z czego masz blok?
No właśnie tego nie wiemy.
No.